Rozdział dziewiętnasty. Boża stacja paliw. W więziennym obozie pracy spędziłem dziewiętnaście miesięcy. Wcześniej, zaraz po moim aresztowaniu, przebywałem przez pięć miesięcy w centrali zatrzymań. Skazano mnie na trzy lata, jednak w nagrodę za dobre zachowanie wyszedłem wcześniej, po dwóch latach. Deling została zawiadomiona o moim zwolnieniu. Natychmiast pojawiła się w obozie, by mnie stamtąd zabrać. Po dopełnieniu w administracji wszelkich formalności, gdy już mieliśmy wychodzić, zadzwonił telefon. Miałem się stawić na rozmowę u szefa komitetu politycznego. Byliśmy wstrząśnięci i zdumieni tą nagłą zmianą. Pomyślałem, że może coś się zdarzyło w kościele, co sprawi, że wpadnę w jeszcze większe kłopoty. Powiedziałem żonie, by jak najszybciej wyszła i wzięła ze sobą moje rzeczy, w tym notatki, jakie przez te dwa lata robiłem podczas mojego czasu z Bogiem. Gdy wszedłem do gabinetu szefa komitetu politycznego, czekało już na mnie kilku przedstawicieli Biura Bezpieczeństwa Publicznego. Poproszono, bym usiadł. Jun, kilka dni temu odwiedziłem biuro prowincji i pytano mnie głównie o ciebie, zwrócił się do mnie szef komitetu. Chcieli wiedzieć, czy nastąpiła poprawa w twoim zachowaniu. Powiedziałem im, że bardzo dobrze sprawowałeś się w ciągu ostatnich dwóch lat, że byłeś wzorowym więźniem. Cieszyli się, słysząc te wieści. Chciałbym panu i całemu personelowi administracyjnemu więzienia podziękować za to, że przez ostatnie dwa lata opiekowaliście się mną, odpowiedziałem. Strażnik podał mi do ręki akt zwolnienia. Dobrze, Jun, jesteś wolny, powiedział. Wyszedłem z więzienia dwudziestego piątego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Deling wciąż czekała na mnie przed bramą. Wsiedliśmy do autobusu i całą drogę do domu dziękowaliśmy Bogu za Jego łaskę. Gdy dotarliśmy na miejsce, najpierw razem z moją mamą oddaliśmy dziękczynienie Panu. Zobaczyłem jej złamane dla mnie serce i tysiące ciężarów, jakie musiała przez te bolesne lata dźwigać. Modliła się o mnie codziennie, bez ustanku. Razem odśpiewaliśmy pieśń, po czym pogrążyłem się w modlitwie wraz z moją miłą żoną. Dzieci smacznie spały i nie chcieliśmy ich budzić. Wszedłem do ich pokoju, by spojrzeć na ich piękne buzie. Byłem taki szczęśliwy, że będę mógł wziąć je sobie na kolana i pogłaskać po głowie, zamiast patrzeć na nie przez żelazne kraty, słysząc oddech strażnika w pobliżu. W polu był akurat czas żniw, lecz nasze serca chciały zbierać większe, wieczne żniwo dla Pana, żniwo dusz. W spokoju i radości Pana położyliśmy się do łóżka, by wypocząć. Następnego dnia stanąłem przed kolejnym wyzwaniem. Pan nakazał Delinki mi zostawić wszystko i wdrapać się na górę nieopodal naszej wsi, by szukać Bożego kierunku dla naszego życia. Moja żona zasugerowała, że najbardziej palącą potrzebą w chińskim kościele jest szkolenie młodych liderów. Zgodziłem się z nią.
Wiedziałem jednak, że czeka już na mnie wiele innych rzeczy do zrobienia. Jeden z przywódców kościoła domowego już zaplanował mi kilka spotkań, które miały się odbyć w ciągu pierwszych dni mojej wolności. Inny brat prosił, bym przyłączył się do jego podróży po wielu różnych prowincjach, której celem było szkolenie i wzmocnienie tamtejszych kościołów. Jeszcze inny brat organizował szkołę uczniostwa i chciał, bym mu w tym pomógł. Lecz błąd, który wcześniej popełniłem, nauczył mnie czegoś. Podziękowałem za ofertę współpracy i czekałem z Deling na słowo od Pana. Minął tydzień postu i modlitwy, gdy nagle usłyszałem, jak Duch Święty wypowiada do mnie takie oto słowa: stacja paliw. Gdy Pan wróci, jego naśladowcy muszą mieć paliwo w swoich lampach. Pokazał nam, że paliwo Ducha Świętego jest największą potrzebą tego pokolenia. Mieliśmy wyszkolić pracowników, którzy będą w stanie zanieść obecność Pana wszędzie tam, gdzie pójdą. Pan Jezus wyjaśnił nam swoją wolę. W Chinach wiele jest pustych naczyń, lecz niewielu takich, którzy napełniliby je Bożym paliwem. Bóg nie chciał więc, byśmy znów wpadli w wir pracy. Chciał za to, abyśmy pomogli rozpalić ogień w wielu innych sługach Bożych, by ci wiernie służyli ciału Chrystusa. Spotkaliśmy się z przywódcami i starszymi naszego kościoła. Od jakiegoś czasu modlili się, by Pan pokazał mi kierunek naszych dalszych działań. Modlę się o Kościół od trzech do czterech godzin dziennie, lecz moja wiedza na temat prawd biblijnych jest zbyt płytka, usłyszałem słowa brata Fu, zanim jeszcze zdążyłem podzielić się z liderami swoją wizją stacji paliw. Ponieważ nie umiem czytać, pamiętam tylko kilka wersetów. Wiem, że wielu pastorów i ich dzieci zatraciło pierwszą miłość do Jezusa i wróciło do świata. Zaczął płakać. Bracie Junie, wreszcie wróciłeś do nas, ciągnął dalej. Może zebrałbyś młode pokolenie i nauczył je podążać za Panem. Gdy byliśmy z bratem Juanem w więzieniu przez te dwa ostatnie lata, nasz kościół był jak sierota bez prowadzenia, dodała siostra Sheng. Na spotkania przychodziło zaledwie kilka osób. Kaznodzieje nie wiedzieli, o czym nauczać. Kilku naszych współpracowników było zmuszonych odejść ze służby, by znaleźć pracę i popłacić grzywny, jakie nałożyła na nich milicja. Wszyscy szlochaliśmy. Poczułem, że to doprawdy Boże powołanie dla nas, byśmy otworzyli stację paliw. Bez dobrego szkolenia Boże światło pośród nas powoli zgaśnie. Wstałem i zacząłem dzielić się wizją stacji paliw, którą dostałem od Boga. Większość naszych współpracowników to prości mężczyźni i kobiety z pochodzenia rolnicy. Nic z tego nie zrozumieli. Stacja paliw? Powiedział brat Fu po kilku minutach ciszy. Będziemy otwierać interes? W całym naszym kościele niewiele jest pieniędzy. Poza tym mamy żniwa. Te pieniądze, które mamy, musimy przeznaczyć na pomoc rodzinom w potrzebie, sierotom i wdowom. Jak mielibyśmy otworzyć w takiej sytuacji stację paliw? Proszę, wyjaśnij nam to.
To ma być stacja paliw Ducha Świętego, odparłem ze śmiechem. Wreszcie zrozumieli, o czym mówię. Po modlitwie wybrano trzydziestu młodych wierzących, którzy mieli być poddani dwumiesięcznemu szkoleniu na pierwszej w historii stacji paliw. Szkolenie odbywało się w jaskini na szczycie góry. Do tego czasu nasz Kościół doświadczał potężnej mocy Bożej, oglądaliśmy cuda, wielu ludzi przychodziło do Pana. Po raz pierwszy jednak wdrażaliśmy program szkoleniowy, którego celem miało być posłanie robotników na żniwo. Naszą stację paliw nazwaliśmy Centrum Treningowe Proroka Samuela. Podczas szkolenia każdy student był zobowiązany przeczytać cały Nowy Testament i nauczyć się na pamięć jednego rozdziału dziennie. Miesiąc po rozpoczęciu lekcji większość studentów potrafiła zacytować z pamięci całą Ewangelię Mateusza. Razem mieszkaliśmy i jadaliśmy w naszej jaskini. Zanim jednak do tego doszło, było między nami wiele rozmaitych tarć z powodu niezgodności charakterów, niestosownych postaw i zazdrości. Teraz, gdy znaleźliśmy się wszyscy razem na stacji paliw, nauczyliśmy się razem modlić i szczerze kochać siebie nawzajem. osiemdziesiąt procent studentów nie potrafiło na początku modlić się publicznie. Lecz już po kilku tygodniach wiedzieli, na czym to polega i czuli ciężar ginących dusz. Wstawaliśmy codziennie o wpół do piątej rano. Po porannej toalecie od godziny piątej wielbiliśmy Pana. Później przez kilka godzin modliliśmy się o naszych współpracowników w polu. O godzinie ósmej rozpoczynała się pierwsza lekcja. W ciągu dnia mieliśmy tylko dwa posiłki, o dziesiątej rano i o piątej po południu. Gotowaliśmy i wypełnialiśmy wszystkie inne obowiązki na zmianę. Wieczorem wszyscy mieliśmy do zrobienia zadanie domowe. To był szczególny czas. Każdy dzień był niezapomniany. Bóg zlewał na nas obficie swoje błogosławieństwo. piątego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku była moja kolej na oddanie dziękczynienia podczas śniadania. Zauważyłem, że posiłek jest o połowę mniejszy niż zwykle. Nie mamy już makaronu i warzyw, powiedziała mi moja żona. Zaproponowałeś siostrą Hannah, by tego dnia zakończyć szkolenie i puścić studentów do domu, by mogli wdrożyć w życie to, czego się nauczyli. Nie zgodziłem się. Chciałem, byśmy nie przeszkadzali Bożemu Duchowi, gdy nas napełnia, nawet jeśli miałby to oznaczać puste brzuchy. Jeśli zrezygnujemy z zajęć tylko dlatego, że nie mamy co jeść, powiedziałem, nasi żołnierze nie będą w pełni wyposażeni do walki. Módlmy się z wiarą i czekajmy na Boże zaopatrzenie. Tego wieczora, gdy większość studentów już smacznie spała, kilku przywódców uklękło na brudnej podłodze naszej groty i oddało się modlitwie. Pan pokazał nam, że naszym priorytetem ma być posłanie pracowników do rejonów najuboższych i najbardziej potrzebujących, których ludzie nie słyszeli jeszcze o imieniu Pana Jezusa. Gdy podzieliliśmy się tym ze studentami, w pełni przyjęli to zadanie, składając swoje ciała w ofierze służbie pańskiej.
Nie minęło wiele czasu, a zaczęła napływać do nas korespondencja z całego kraju. Wierzący z najdalszych zakątków Chin, takich jak Guizhou, Guangxi, Hunan, Tybet, Gansu, Qinghai, błagali nas, byśmy przyszli im z pomocą. Nasi młodzi pracownicy wypełnieni Bożym paliwem byli mile widziani i cenieni w całych Chinach. Stali się wojownikami Ewangelii. szesnastego stycznia starsi naszego kościoła włożyli swoje ręce na tych młodych ludzi i posłali ich na pola. Opuścili dom i rozproszyli się po całym terytorium Chin. Największym naszym problemem było to, że nie mieliśmy pieniędzy, by wesprzeć nowych pracowników. Gdy szkolenie dobiegło końca, wróciłem do domu, gdzie czekał na mnie list polecony od brata, który pilnie chciał się ze mną widzieć. Nie mieliśmy w naszej wsi telefonu, więc udałem się do pobliskiego miasta, by zadzwonić z automatu sklepowego. Byłem szokowany, gdy usłyszałem w słuchawce głos Amerykanina. Mój rozmówca był podekscytowany, że mnie wreszcie słyszy. Niezbyt dobrze mówił po chińsku, lecz zrozumiałem, że chce przyjechać, by się ze mną zobaczyć. Postanowiliśmy się spotkać następnego wieczora w mieście Zhengzhou. Jednak coś przerwało nam rozmowę i w umówionym czasie nie mogłem go znaleźć. Byłem w kilku hotelach, lecz jak się okazało, nie był w nich zameldowany. Wróciłem do domu zniechęcony. Później dowiedziałem się, że zatrzymał się w małym hoteliku i przepłakał cały dzień, bo sądził, że stracił szansę, by się ze mną zobaczyć. Nie poddał się jednak i znów przesłał mi wiadomość. Ponownie wyruszyłem w długą podróż do Zhengzhou. Tym razem udało się nam spotkać. Pan powiedział mi wyraźnie, żebym się z tobą skontaktował i przekazał ci ten oto dar, by wesprzeć waszych pracowników, powiedział po przywitaniu. Podał mi kopertę pełną pieniędzy. Tym razem, gdy wracałem do domu, moje serce tryskało radością. Gdy opowiedziałem, co ją spowodowało, wspólnie cieszyliśmy się, że Pan zaspokaja potrzeby naszych pracowników. Uklęknęliśmy i dziękowaliśmy Panu za jego zaopatrzenie. Choć mieliśmy świadomość, że pieniądze szybko się rozejdą, wzmocniła się nasza wiara i z ufnością patrzyliśmy w przyszłość. W tym czasie wiele kościołów w południowej części Henanu i Anhui obudziło się dla Pana. Grupa z Hanga Ronglianga rozpoczęła akcję pod nazwą Miesiąc Ewangelii. W okresie pomiędzy świętami Bożego Narodzenia a Nowym Rokiem Księżycowym każdy członek kościoła miał przyprowadzić przynajmniej trzy osoby do Chrystusa. Na przywódców kościoła nałożono obowiązek przyprowadzenia do Pana co najmniej pięciu osób w tym samym czasie. Tym sposobem Ewangelia rozchodziła się szybko. Kościoły zanotowały gwałtowny wzrost. Już po pierwszym miesiącu Ewangelii trzynaście tysięcy nowonarodzonych przyjęło chrzest. Dla nowych chrześcijan zostało przygotowane specjalne szkolenie. Zachęcano ich również do wzięcia udziału w przyszłorocznym miesiącu Ewangelii. W rezultacie już po dwóch latach od wdrożenia programu ochrzczono sto dwadzieścia trzy tysiące osób.
Rok później i w kolejnych latach obserwowano dalszy, spektakularny wzrost. Lecz zaprzestano go mierzyć, bo nie można było go zmierzyć. Pierwsza Mojżeszowa czterdzieści jeden czterdzieści dziewięć. Miesiąc Ewangelii, który jest organizowany do dziś, ma swój wielki wkład w szybki wzrost kościołów domowych w całych Chinach. Coraz więcej pracowników pragnie pobierać nauki w centrum treningowym proroka Samuela, coraz więcej nowych zespołów wyrusza w świat. Wielu naszych pierwszych studentów powracało do jaskini na górze, by podzielić się wspaniałym świadectwem o tym, jak Bóg pomagał im w służbie. Było to dla nas jeszcze większą zachętą i pokrzepieniem. W tym samym czasie włożyliśmy z Deling dużo wysiłku w proces jednoczenia chińskiego kościoła domowego w kwestii misji. Podróżowaliśmy po Chinach, szkoląc kościoły, by mogły posłać w świat swoich ewangelistów i misjonarzy. Zachęcaliśmy też, by tworzyły swoje centra szkoleniowe. Wizja szkolenia szybko rozprzestrzeniła się, wiedziano bowiem, jak wielki wzrost Królestwa Bożego niesie ze sobą. Wkrótce setki pracowników wyruszyły w świat. Podczas naszych podróży odwiedziliśmy w kantonie pewną starszą siostrę, która miała mi do przekazania na osobności specjalne przesłanie. Jun, powinieneś nie tylko kochać Pana, ostrzegła mnie, ale od dziś powinieneś też kochać swoją żonę i być u jej boku. Miała rację. Od początku naszego małżeństwa nie mogłem spędzać ze swoją żoną zbyt wiele czasu, przyznałem. Przez około dziesięć lat albo byłem w więzieniu, albo żyłem w ciągłym biegu. Dziś zmienię swój sposób myślenia. Na pierwszym miejscu będzie Bóg, a zaraz po nim moja rodzina. Razem będziemy szli w pole, na żniwa, razem będziemy wzrastać w służbie dla Pana. Jestem przekonany, że po moim drugim aresztowaniu moje małżeństwo było na rozdrożu. Pan ostrzegł mnie, że jeśli się nie upamiętam i nie zmienię swoich priorytetów, stracę rodzinę. Zmieniłem się i nigdy tego nie żałowałem, choć wielu przywódców kościoła domowego nie popierało mojego stanowiska. Niektórzy z nich uważają, że praca dla Pana powinna mieć pierwszeństwo przed rodziną. U mnie natomiast miłość do Boga była na pierwszym miejscu, miłość do rodziny na drugim, a miłość do służby na trzecim. Pewnego razu, niedługo po moim zwolnieniu z więzienia, zaproszono mnie, bym przemawiał do grupy przywódców kościoła domowego. Mówiłem o tym, jak ważne jest umieszczenie rodziny ponad służbą. Przemawiałem z głębi mojego serca i widziałem łzy w oczach wielu liderów. Potrzebowali takiego przesłania. Gdy skończyłem, klaskali w dłoni i przez cały czas płakali. Swoje nauczanie oparłem na własnym doświadczeniu i na świadectwie wielu chińskich braci i sióstr, którzy stracili swoje rodziny, bo przedkładali podróże ewangelizacyjne ponad dbałość o swoje własne ciało.
Ostrzegałem, by nie dali się nabrać na sztuczkę faraona, który próbował nakłonić Mojżesza i Aarona, by zostawili swoje kobiety i dzieci, a sami wraz z innymi mężami poszli wielbić Pana. Druga Mojżesza, dziesiąty rozdział, dziesiąty, jedenasty wiersz. Zachęcałem przywódców, by włączyli swoje rodziny w służbę Panu, a nawet jeśli to możliwe, brali żonę i dzieci zawsze ze sobą. Zaznaczyłem, że nawet apostołowie mieli ten sam dylemat. Wskazałem na Pawła, który pyta, czy nie wolno nam zabierać z sobą żony chrześcijanki, jak czynią pozostali apostołowie i bracia pańscy i Kefas? Pierwszy Koryntian dziewięć pięć. Jednak przywódca tego kościoła domowego nie zgodził się ze mną. Jun, nie chce mi się wierzyć, że wykorzystałeś tę okazję, by wygłosić takie przesłanie, skarcił mnie na stronie, gdy skończyłem mówić. Próbujesz zdeprawować moich liderów. Nic dziwnego, że małżeństwa i rodziny przywódców tej grupy znajdują się w chaosie. Wielu z nich zdaje się odnosić sukcesy w służbie, podczas gdy ich rodziny są w rozsypce. I choć chiński kościół domowy ma w sobie wiele siły, to jest to chyba jeden z jego najsłabszych punktów. Dostaliśmy następnie zaproszenie do malowniczo położonego miasta Gulin. Po przekazaniu naszej wizji liderom kościoła domowego przedstawiono mnie bratu ze Skandynawii, który w tym samym czasie przebywał w Gulin. Gdy słyszał, co mówiliśmy, nieustannie powtarzał amen, amen, amen. Współdziałaj z wizją kościołów domowych i obdarz nas swoim zaufaniem, powiedziałem mu. Ponieważ jesteś biały, wyróżniasz się w Chinach. Jednak jeśli chcesz mieć serce sługi, ponieść koszt, ale nie poddać się strachowi, zabiorę cię ze sobą do Henanu, by szkolił naszych współpracowników. Poza tym bardzo potrzebujemy pomocy w postaci Biblii i innych materiałów. Nigdy nie mieliśmy wystarczającej ich ilości, bo nasze kościoły szybko rosną. Mój nowy przyjaciel spytał więc, ile egzemplarzy Biblii potrzebujemy. Na początek trzydzieści, czterdzieści tysięcy, odparłem bez namysłu. A co byś powiedział na sto tysięcy? Zapytał. Są już do wzięcia. Omówiliśmy z moimi współpracownikami, jak bezpiecznie dostarczyć je do kościołów w całych Chinach. Pan posłał nas, byśmy pomogli zrealizować wizję jedności wśród kościołów domowych, powiedział później brat ze Skandynawii. Nie przybyliśmy do Chin, by zdominować waszą pracę i objąć nad nią kontrolę. Nie jesteśmy tu po to, by narzucić wam nasz plan, czy budować piękne budynki kościelne. Poddajemy się wizji, jaką Bóg dał kościołom domowym i chcemy wam służyć tak, byśmy mogli widzieć, jak wizja ta zmienia się w rzeczywistość. W tamtym czasie nie wiedziałem, że Bóg zamierza zjednoczyć mnie w służbie ze skandynawskim bratem na wiele kolejnych lat. Pan jednak sprawił, że był błogosławieństwem tak dla chińskiego kościoła, jak i dla mojej własnej rodziny.
Pan Jezus rozpoczął proces przenoszenia nas wszystkich do miejsca, w którym miliony wierzących mogło zostać w pełni wyposażonych do służby. Wielu wierzących zza oceanu, zarówno Chińczyków, jak i ludzi Zachodu, przybywało, by pomóc wyszkolić naszych pracowników i posłać ich w świat jako wojowników Pana. Niektórzy byli pobudzeni przez Niego do tego, by zaspokajać praktyczne potrzeby pracowników. Docenialiśmy to, stale pamiętając jednak, że jest to pomoc od Pana. Byliśmy ostrożni. Nigdy nie oczekiwaliśmy pomocy od ludzi. Podróżując po Chinach mieliśmy pieniądze tylko na bilety kolejowe. Nie mieliśmy za co kupić jedzenia i innych rzeczy. Lecz Pan nam zawsze dawał tyle, ile potrzeba. Moja rodzina mieszkała w starym, rozlatującym się domku. Nosiliśmy na sobie stare ubrania, a moje dzieci miały wielkie dziury w butach. Byliśmy zawsze przekonani o tym, że cały nasz dobytek, czas i pieniądze powinny być przeznaczone na szkolenie nowych pracowników, by ci mogli odwiedzić najbiedniejsze i najbardziej potrzebujące miejsca. Wszyscy oddawaliśmy dziesięcinę. Gdybyśmy mieli dziesięć kaczek, poświęcilibyśmy Panu największą z nich razem z jajkami. Podczas mojego pobytu w więzieniu każdy mężczyzna dostawał po dwa i pół juana, około półtora złotego, przypomnienie tłumacza, na miesiąc, które mogliśmy przeznaczyć na drobne wydatki, takie jak papier czy pasta do zębów. Lecz nawet wtedy wierzący odkładali dziesięcinę ze swoich skromnych dochodów. Gromadziliśmy ją przez cały pobyt w więzieniu i oddawaliśmy Panu po wyjściu na wolność. Pewnego dnia w naszej stacji paliw włożyliśmy ręce na grupę, która wyruszyła w drogę do prowincji Sichuan. Nie macie pieniędzy, a oddalacie się od domu. Czego obawiacie się najbardziej? Spytał tych młodych mężczyzn i te młode kobiety brat Wei. Nie boimy się głodu i rózg, odrzekli pracownicy jednym głosem. Chętnie oddalibyśmy życie za Ewangelię. Boimy się tylko wyjścia z Bożej obecności. Prosimy, pomódlcie się o to, by zawsze była z nami. Misjonarze wiele cierpieli dla Ewangelii i mali się wyczerpujących zajęć, by mieć na chleb i móc głosić Ewangelię. Jedni pasali świnie, inni rąbali drewno, jeszcze inni rozrzucali na polach nawóz. Wielu ludzi, widząc, jak żyją, jak potężne jest świadectwo ich życia, uwierzyło w Jezusa. Jednak nie każde nasze spotkanie przynosiło chwalebne rezultaty. Czasami nie wszystko w kościele domowym Chin idzie jak z płatka i nie wszystkim podoba się nasze nauczanie. Tak właśnie było, gdy odwiedziliśmy prowincję Shandong. Główny lider przygotował serię spotkań, które miały trwać cały tydzień. Szóstego dnia po południu podczas kazania brata Johna kilka miejscowych wierzących zaczęło kwestionować prawdziwość naszego przesłania. John znalazł się w krzyżowym ogniu pytań o kontrowersyjne wersety z Księgi Objawienia. Przykro mi, ale w Biblii jest wciąż wiele ukrytych skarbów, mówił, próbując odeprzeć atak. Nawet wielcy uczeni biblijni nie mają pewności co do tych wierszy.
Pewien wiekowy człowiek starszy kościoła wraz z dwójką innych mężczyzn powstał. Wy, nauczyciele z Henanu, zamknijcie wreszcie buzię, zawołał. Jesteście młodzi i niedoświadczeni. Co wy tam wiecie? Jak możecie nas nauczać, skoro sami nie znacie znaczenia tych wersetów? Trzej mężczyźni zabrali swoje rzeczy i skierowali się do drzwi. Polecili pozostałym członkom kościoła zrobić to samo. Szybko podążyłem za nimi na podwórze. Panie, dziękuję Ci za moich szanownych braci, zacząłem się głośno modlić. Zabierz ich gniew spowodowany naszymi brakami w znajomości słowa. Dwóch spośród rozczarowanych liderów śmiało się ze mnie. Jun, zabieraj swoich żołnierzy tam, skąd przyszli, wołali. Zwijaj flagę i wracajcie do Henanu. Wiedziałem, że to zdarzenie to sprawka diabła. Ze szczerymi łzami w oczach błagałem ich, by wrócili na spotkanie, byśmy wszyscy mogli się modlić i szukać Bożej woli. Ich serce zmiękło i cicho wrócili na swoje miejsca. Poprosiłem wszystkich obecnych, by uklęknęli i szukali Pana. Nakazałem wszystkim pokutować za swoje grzechy. Miłość Boża wylała się na nas. Wiele było łez i skruszonych serc. Wstałem i wyznałem swoje grzechy. Po mnie to samo uczyniło wielu mężczyzn i wiele kobiet. Trzej starsi, którzy narobili tyle zamieszania, wyszli na środek i padli na kolana przed ludźmi. Bracie Junie, wybacz nam te niegrzeczne i obraźliwe słowa, powiedzieli, pochylając głowy. Wszyscy zgromadzeni, widząc ich skruszone serca, uklękli i modlili się łkając. Starsi poprosili nas, byśmy zostali kilka dni dłużej, żeby nauczać w różnych miejscach prowincji Shandong. Choć wiele podróżowaliśmy i byliśmy bardzo zajęci w naszym życiu rodzinnym, też wiele się działo. Gdy podróżowałem po Chinach, spotkałem wiele chrześcijańskich rodzin, które przeżywały wiele rozterek związanych z polityką jednego dziecka. Rząd próbował zmusić wiele chrześcijańskich matek, by usunęły swoją drugą ciążę. Niektóre siostry były nawet poddane zabiegowi sterylizacji, który miał zapobiec ponownemu zajściu w ciążę. Na rodziny mające więcej niż jedno dziecko nałożono ogromne grzywny i pozbawiono je prawa do państwowej opieki socjalnej, w tym do opieki zdrowotnej i edukacji. Gdy słyszałem opowieści wielu ciężarnych chrześcijanek, moje serce omal nie pękło. Nie wiedziałem, co robić. Modliłem się i przyszedł mi do głowy pewien pomysł. Aborcja to straszny grzech, więc nie jest rozwiązaniem, powiedziałem. Jeśli zgodzicie się potajemnie urodzić wasze dzieci, wezmę je i wychowam w chrześcijańskiej rodzinie. To spodobało się tym rodzinom. Niedługo po tym czułem się jak Abraham, ojciec wielu. Za adoptowanymi przez nas dziećmi kryje się wiele strasznych historii. Dwie młode chrześcijanki z prowincji Sichuan Postanowiły przyłączyć się do naszej służby. W drodze do Henanu napadł na nie gang rzezimieszków, porwał je i uprowadził w góry około dwustu kilometrów od miasta Hongqiang. Tamte dwie piękne kobiety związane łańcuchami przez rok wykorzystywali je seksualnie. Nikt nie wiedział, co się z nimi stało. W końcu udało się im uciec. Wróciły do domu wyniszczone przez gehennę, którą przeżyły. Udałem się do Sichuanu, by spotkać się z tymi dziewczętami i ich rodzinami. Jedna z nich zaszła w ciążę krótko przed ucieczką. Rodzice dziewczyny chcieli usunąć dziecko, lecz błagałem, by tego nie robili. Jeśli wasza córka urodzi, obiecuję, że wezmę pełną odpowiedzialność za to dziecko, zaproponowałem. Zgodzili się. Urodziła się malutka dziewczynka, której dałem na imię Yang Mu Ai, miłość pasterza. Opiekowaliśmy się nią do czasu znalezienia chrześcijańskiej rodziny, która chciałaby ją wychować. Deling. Ponieważ mieliśmy dwójkę dzieci, byliśmy nękani i ukarani grzywną przez lokalne władze. Nagle pewnego dnia bez słowa uprzedzenia Jun przyszedł do domu z malutką dziewczynką na rękach. Był na spotkaniu, podczas którego lider kościoła dzielił się swoim problemem. Miał już dwójkę dzieci, a jego żona spodziewała się trzeciego. Władze przyszły raz do ich domu i oznajmiły, że w związku z polityką jednego dziecka albo zgodzą się na usunięcie ciąży, albo kobieta zostanie aresztowana do czasu rozwiązania, po czym zabiorą jej dziecko i zamordują. Gdy Jun to usłyszał, jego pełne miłości serce omal nie pękło. Cokolwiek zdecydujesz, nie usuwaj swojego dziecka, powiedział temu bratu. Biblia mówi o to, dzieci są darem Pana, podarunkiem jest owoc łona. Psalm sto dwudziesty siódmy, trzeci wiersz. Ukryj swoją żonę, a gdy urodzi dziecko, wezmę za nie pełną odpowiedzialność. Od tego czasu Jun zaczął przynosić do domu nowe dzieci. W sumie adoptowaliśmy dziesięcioro czy jedenaścioro z nich. Nie jestem pewna dokładnie, ile ich było, bo nie zawsze przynosił je, by mi pokazać. Słyszałem tylko od innych, że brał pod opiekę coraz to nowe dzieci. Niektóre z nich pochodziły z rodzin pastorów przetrzymywanych i torturowanych w więzieniach. Ich rodziny nie poradziłyby sobie z większym ciężarem i nie byłyby w stanie wychować kolejnego potomka. Inne dziecko trafiło do nas po tym, jak młoda dziewczyna dała się nabrać na pracę w mieście. Została zgwałcona i zaszła w ciążę. Jun szukał dla dzieci chrześcijańskich domów. Wiele rodzin, które zdecydowały się je przygarnąć, było tak ubogich, że musieliśmy stale pomagać im finansowo. My też byliśmy biedni. Lecz Jun miał wiarę, że Bóg zaopatrzy nas we wszystko i tak też było. Na początku, gdy zaczął przynosić dzieci do domu, byłam zła.
Czy coś jest ze mną nie tak? Pytałam go. Jeśli tak bardzo chcesz mieć więcej dzieci, dlaczego po prostu mi o tym nie powiesz? Z czasem, słysząc historię każdego dziecka, powoli uczyłam się miłosierdzia i cierpliwości względem mojego męża. Bardziej zrozumiałam współczujące serce Boga. Za przykładem mojego miłosiernego męża poszło wiele kościołów. Wreszcie zaczęły dbać o swoje sieroty i porzucone dzieci.